Wydawnictwo Agora przedstawia Maciej Siembieda. Orient. Czyta Mariusz Bonaszewski. Kto ogląda niebo w wodzie, widzi ryby na drzewach. Przysłowie chińskie. Prolog. Jesień 1933 roku. Szatański plan. Pomyślała sympatyczna Angielka po czterdziestce, siedząca przy stoliku Cafe Orient w Kairze i studiująca papiery rozłożone na blacie. Były na nich przestrzenne szkice czegoś, co przypominało szufladę oraz pierścieni pokrytych cyframi. Zarówno rysunki, jak i ich objaśnienia musiał wykonać ktoś, kto przez wiele lat pilnie uczył się kaligrafii. Angielka spojrzała na nie raz jeszcze i uśmiechnęła się do swoich myśli. Człowiek, który właśnie przysłał szkice pocztą z Genewy, był jej wielką fascynacją. Poznali się kilka lat temu w podróży do Konstantynopola, który teraz nosił nazwę Stambuł, i Angielce kojarzył się z ludzkim mrowiskiem. Najbardziej w życiu nie znosiła tłumu, hałasu, podniesionych głosów, dżemu pomarańczowego i mleka, zwłaszcza gdy się gotowało i kipiało jak to cholerne miasto. Towarzysz podróży do Stambułu potrafił ją wyciszyć. Słuchanie go było jak balsam dla duszy. Miał 70 kilka lat, długie białe włosy i wąską brodę w tym samym kolorze, która trochę upodabniała go do kozy. Był Chińczykiem urodzonym w Szanghaju, mieszkającym w Szwajcarii i robiącym w Europie jakieś kolosalne interesy. Przez niezwykłe zielone oczy Angielka na swój użytek nazywała go nefrytowym starcem. Pojawiał się w jej podróżach na wschód jak duch, który przybywa wtedy, gdy jest najbardziej potrzebny. Pomógł pokonać kilka życiowych wiraży, pozbyć się nieprzyjaciół i bronić swego. Był skuteczny, niezawodny i bezwzględny. Lubiła tak wyraziste postacie. Orzeźwiająca odmiana po poznanych w podróży znudzonych brytyjskich arystokratach, ich pretensjonalnych żonach i zblazowanych lokajach zapełniających przedziały pociągów i kajuty statków. Ostatni raz widzieli się kilka tygodni temu w tej samej kafejce niedaleko koptyjskiego kościoła świętego Sergiusza w Starym Kairze. Angielka, ubrana tak jak dziś w spódnicę do kostek i kolonialną bluzę z tenisu z naszywanymi kieszeniami, była rozdrażniona. Kilka dni wcześniej otrzymała list od pewnego klubu w Londynie, który wykluczał ją z członkostwa, posądzając o skłonność do uznawania sił nadprzyrodzonych. Cholerni dranie, poskarżyła się nefrytowemu starcowi. Jeszcze mnie popamiętają. Chińczyk zamilkł i przymknął powieki. Musiała chrząknąć po kilku minutach.
Sample complete. Ready to continue?